No ja nie wiem, już chyba wszyscy twórcy wrzucili filmiki o generowaniu figurek kolekcjonerskich ze zdjęcia dzięki czatowi GPT, a ja wciąż nie. Dlatego uznałem, że dzisiaj ode mnie nie dostaniesz jednego prompta, ale aż trzy różne do zabawy. No ale pamiętaj, podeślij ten filmik znajomym, niech też mają frajdę. Zrobimy dzisiaj tak: figurkę kolekcjonerską, kartę kolekcjonerską, no i zestaw Lego. Wszystko oparte na Twoim unikalnym zdjęciu. Pamiętaj, możesz użyć tylko czata GPT, może być to darmowa wersja, a jeśli chcesz zobaczyć pełne prompty, wpisz w komentarzu prompt figurki, a ja Ci je szybko podeślę. A teraz wbijaj na chat.com i wklej pierwszy prompt. Użyj mojego zdjęcia, aby stworzyć kolekcjonerską figurkę akcji w stylu premium w opakowaniu typu blister i tak dalej, jak tutaj możecie sobie przeczytać. Jaki jest efekt? Całkiem niezła figurka. Tutaj macie jeszcze inną wersję. No to dobra, to prompt drugi. Użyj tego zdjęcia, aby stworzyć kolekcjonerską kartę RPG w klimacie fantasy. Dodaj imię Marcin, klasę mag, poziom i tak dalej, specjalne zdolności. Zobaczmy, jak wyszło. Też wydaje mi się, że całkiem nieźle. No i wreszcie w końcu trzecie. Użyj mojego zdjęcia, aby stworzyć mini figurkę Lego w oryginalnym pudełku. Na opakowaniu umieść logo Lego i tak dalej, i tak dalej. Zobaczmy, jak wyszło. Też całkiem nieźle. Naprawdę podoba mi się ten mały dronik w tym pudełku. Mam nadzieję, że zrobisz frajdę sobie albo swoim dzieciom i wykorzystasz kreatywnie AI. Napisz mi w komentarzu, czy Ci się udało, no i oczywiście zaobserwuj ten profil po więcej materiałów ze świata AI.